Witajcie widzowie, z tej strony Pitr osiemdziesiąt i to jest nowy update z Brookhavena. Nikt jeszcze tego nie wrzucił na YouTube'a, więc to niby jest zwyczajny radiowóz policyjny, co nie? Ale na początku, zanim zobaczycie te wszystkie pojazdy, które zostały dodane, tam nie pokazuję, co tam jest na dole. Pewnie już obczailiście, no więc zostawcie suba i lajka. No więc dobra, pokazuję wam pierwszy pojazd. To jest radiowóz policyjny, co nie? On nie ma syreny zmienionej, ale jak klikniemy to, to jest szeryf, policja militarna, State Trooper, no i to są w sumie trzy skiny. Dodatkowe one są na każdym pojeździe policyjnym. Tutaj jest, no to na wszystkim tak samo wygląda. Nic się w nich nie zmieniło za bardzo. Co my tu mamy? No niestety na motorach nic nie ma. Ale jak klikniemy to, to mamy militarną policję, takie coś. Szeryf, State Trooper oraz militarna policja została dodana. Ale jeśli weźmiemy coś takiego, to to też może być z policji. Nie wiem, czemu Wolfpack wpadł na to, że to może być ze szeryfa, ale dobra, jak jest military police, to no, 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 no okej, no. To akurat pasuje. To patrzyłem. Yy, pewnie będziecie zawiedzeni, ale to tutaj nie ma nic. No i przechodzimy do czołgów. Czołg premium. On działa tak. Żeby nam odgrywać najlepsze R P, wystarczy zrobić coś takiego. No i to jest R P takie... Speed normalny do R P. Najlepsze. Możemy też tutaj strzelać z, sobie z działka. To jest tylko działko, przypominam, jest tylko na czołgu premium. Tutaj mamy jedno miejsce siedzące oraz drugie. Yy, więcej chyba już nie ma. Tutaj nic nie ma więcej, ale jeśli wejdziemy tu, to okaże się magia. Możemy jeździć tak czołgiem. No i według to mnie to jest fajna opcja.
Na przykład do zrobienia. Cały czołg już zobaczyliście, więc teraz pokażę wam pomysł na zniszczony czołg. Oczywiście musi być to, no wiadomo, yy, czołg. Pre-, musicie mieć konto premium, inaczej to nie zadziała niestety. Bierzecie, akurat tu nie potrzeba nic, ale jakbyście chcieli, to możecie odpalić coś takiego. Ten pojazd ma najwięcej dymu. Ogień jest w takich miejscach. Proszę bardzo. W drugim czołgu też tak będzie, zapewniam. No i tak możecie sobie zrobić na przykład do wojny albo coś. Usiąść o tak sobie przy tym wraku czołgu. No i że jesteście nim martwi, coś takiego. No i tutaj... O! Tutaj się w ogóle zmieniło to logo, jakbyście pytali. To jest trochę inny czołg. To jest ten non-premium. I on nie ma niestety działka. Ale za to możecie usiąść o w tych miejscach. I czemu akurat tu? To jest zrobione? Nie wiem. Żebyście robili coś takiego może? Tutaj nie ma żadnego miejsca kierującego. Takie jest to opuszczone. I macie tutaj oczywiście znowu takie działo. Możecie zrobić to samo. Ale napiszcie w komentarzu, czy to też wygląda wam na tygrysa? Patrzajcie, przecież wystarczy przemalować o tak. On zrobił tygrysa w tej grze. <laughs> To jest niemiecki czołg przecież. Nie wiem, snujcie swoje teorie, ale to chyba jest tygrys. Jak dla mnie. To jest jak dla mnie tygrys, a to jest dla mnie Abrams. No i dobra, tak to wygląda. Yy, takie są nasze pojazdy dostępne. No to je, tak wygląda policja aktualnie. Zmieniło się logo policji. Żadnych przedmiotów nie mamy. Ale jest za to szeryf, policjant nowy, policja militarna.
Yy, I State Trooper, czyli taka osoba, która, wiecie, jeździ sobie. Czy są jakieś yy, nowe yy, rzeczy? W sumie chodzi mi o easter eggi czy sekrety takie. Tego nie wiem. Yy, zbada się później. Jestem ciekawy jeszcze, czy... Nie, animacja została tak sama. Yy, no więc to są roboty. Pokazałem wam pojazdy, nic więcej nie ma. Jedyne, co podejrzewam, że może się zmienić, to jeszcze tutaj, że pod szkołą zamiast będzie, że zamiast o tego pojazdu będzie sobie stał jeden z tych czołgów, będzie rozwalony o to. W tym miejscu dokładnie, bo wiem, gdzie się to znajduje, ale nie miałem nigdy tego paka niestety. Bo kosztuje z jakieś... Ile on kosztuje? siedemset pięćdziesiąt Robux. To jest min... On kosztował osiemset Robux. On kosztował z dziewięćset Robux chyba kiedyś. No nie wiem. Yy, ale tak czy siak to wszystko, domów żadnych nie ma. A tym bardziej by pisali o tym. Jeśli jest jakiś penthouse, to teraz zobaczymy. Nie wiem, co się mogło w sumie zmienić, ale... Nie, żadnych penthouse'ów niestety nie ma. Zwyczajnie tutaj też nie ma. I jeszcze jedno. W helikopterze nie ma skórek, a przynajmniej powinni dodać tego szeryfa chociaż. No jak widzicie. Co? Przecież nie było tego, jak sprawdzałem to na publiku. Ale czemu jest jakiś State Trooper? Nie, nie pytajcie. Dobra. Myślałem, że tego nie zrobili. Nevermind. Byłem przekonany, że tego nie, to nie jest zrobione. Yy, dobra, mogłem was oszukać. Dobra. By the way, no to wszystko w tym filmie. Nic więcej wiem, że się nie zmieniło. Podejrzewam, że jedynie jest ten pak zmieniony. Nic więcej. No i tak ogólnie, no, to wszystko w tym filmie. Jest jeszcze fotograf. Fotograf? To jest nowa praca. No, nie ma żadnych... Nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu, czy był fotograf, ale chyba nie.
Tu się nic nie zmieni. Mm, dobra. Jestem pewny, że wszystko już sprawdziliśmy razem, widzowie. No więc sub i like. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!